Dzisiaj otrzymujemy w nasze ręce kolejną piątą już generację Moto G od Lenovo. Czym może zaskoczyć nas w dwa tysiące siedemnastym roku ta rozsądna cenowo seria? Zapraszamy Was do naszej kolejnej wideorecenzji. Cóż, na pierwszy rzut oka telefon nie wygląda zbytnio na generację, która swoją premierę miała w tym roku. Jednak trzeba przyznać, że smartfon świetnie leży w dłoni. W przedniej części urządzenia znajdziemy pięciocalowy wyświetlacz o rozdzielczości Full H D, czytnik linii papilarnych, mikrofon i przedni aparat o rozdzielczości pięciu megapikseli, obok którego umieszczono czujnik światła. Szkoda, że w dolnej części zamiast dotykowych przycisków umieszczono jedynie czytnik z dość dziwnie ulokowanym mikrofonem. Na tylnej demontowalnej plastikowej klapce, która pokrywa również boki urządzenia, jest znacznie lepiej. Znajdziemy tu złącze ładowania micro U S B, przycisk zasilania, głośności oraz gniazdo mini jack. W centralnej części umieszczono metalową pokrywę, na której znajdziemy trzynastomegapikselowy aparat z diodą L E D, który nie wystaje z obudowy. Całość zaś waży równo sto czterdzieści osiem gramów. Ekran Full H D o rozmiarze pięciu cali to niewątpliwie mocny punkt Moto G pięć. Zastosowana matryca I P S ma doskonałe kąty widzenia oraz bardzo dobre przejścia tonalne. Oglądanie na nim multimediów jest zwyczajnie przyjemne. Nocnych czytelników ucieszy również możliwość wygaszenia podświetlenia wyświetlacza praktycznie do zera. W środku naszej nowości znajdziemy ośmiordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon czterysta trzydzieści o taktowaniu jeden i cztery gigaherca wspierany przez układ graficzny Adreno pięćset pięć. Mamy tu również trzygigową pamięć RAM oraz szesnaście giga pamięci wbudowanej, którą można rozbudować za pomocą kart microSD o kolejne sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Telefon obsługuje oczywiście L T E, łącznie z pasmem B dwadzieścia oraz dwie karty SIM w standardzie nano. Nad wszystkim zaś sprawuje kontrolę Android w wersji siedem zero. Konfiguracja ta przekłada się na bardzo rozsądne działanie. Telefon radzi sobie dobrze z dużą ilością otwartych aplikacji. Nie ma też problemu z przełączaniem się pomiędzy oknami. Niestety odrobinę gorzej wychodzą testy gier trzy D. W programie Antutu telefon osiąga blisko czterdzieści pięć tysięcy punktów, co pozwala na obsługę bardziej zaawansowanych tytułów na granicy płynności. Jednak w tej klasie cenowej jest to normą. Wymienna bateria o pojemności dwa tysiące osiemset miliamperogodzin niestety nie zachwyca czasem działania. Z ledwością dobija do jednego dnia pracy, czasami domagając się wcześniejszego podpięcia ładowarki. Cieszy natomiast czytnik linii papilarnych, który działa sprawnie i w naszych testach nie zawiódł nas ani razu. Tylny aparat o rozdzielczości trzynastu megapikseli i jasności f dwa sprawuje się zaskakująco dobrze. Zdjęcia i filmy robione w słoneczny dzień jak na telefon tej klasy zaskakują szczegółowością. Jednak im ciemniejsza scena, tym coraz więcej ziarna pojawia się na naszych ujęciach, co doskonale widać na naszym pokazie.
W klasie budżetowej ciężko zazwyczaj o efekt wow, jednak Moto G pięć jest zdecydowanie solidną pozycją w portfolio firmy Lenovo. W cenie blisko dziewięciuset złotych otrzymujemy telefon, który może nie zachwyca nas wyglądem, jednak nadrabia to wszystko wyposażeniem. Przyzwoity ekran Full H D, czytnik linii papilarnych, dual SIM i metalowe wykończenie to cechy, które niewątpliwie wyróżniają ten telefon na tle innych tanich smartfonów. A co wy myślicie na temat nowej propozycji od Lenovo? Koniecznie zostawcie swoją opinię w komentarzach. Do zobaczenia na Sferis kropka p l.